Piotr Adamek, firma PROSAT, sklep kosiarka kropka p l. Witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę na temat maszyny, którą właśnie oglądamy na załączonym materiale, materiale wideo. Jest to zdalnie sterowana maszyna kosząca włoskiej produkcji. Producentem jest marka ECOTECH, która no już od ponad dwudziestu lat oferuje zarówno prowadzone, jak i zdalnie sterowane maszyny koszące do pracy na terenach płaskich i pochyłościach. Model, który właśnie obserwujemy, to jest model H dwadzieścia siedem Panther, pierwsza maszyna zdalnie sterowana, która pojawiła się w ofercie producenta. Urządzenie o tyle ciekawe, że z założenia jest to maszyna pielęgnacyjna, natomiast jak widzimy na załączonym materiale ona może pracować w równie łatwym, jak i ciężkim terenie, gdzie roślinność mamy nie tyle gęsto porastającą, co i wysoką, z łodygami takimi bardziej włóknistymi, z twardym materiałem zdrewniałym. Takie cechy szczególne, które wyróżniają tą maszynę i determinują możliwość pracy pod dużymi nachyleniami. Po pierwsze, silnik benzynowy japońskiej marki Honda. Mamy tutaj model I G X V osiemset. Jest to silnik dwucylindrowy z pompą oleju i pełnym smarowaniem ciśnieniowym. Z premedytacją producent do tego modelu silnika nie włożył czujnika poziomu oleju z racji tego, że maszyna pracując na dużych pochyleniach, raz ta, ten olej jest po jednej stronie miski olejowej, raz po drugiej, zakładając, że to nachylenie może być nawet do sześćdziesięciu pięciu stopni. W przypadku obecności tego czujnika dawałaby jakby fałszywe sygnały, że jest niski poziom oleju, więc tego oleju tutaj nie ma. Oznacza to, że no, według instrukcji obsługi należy codziennie kontrolować poziom oleju. No i rekomendacja jest taka, żeby co jakiś czas zmieniać kierunek jazdy, tak? Raz jedna część maszyny, żeby jechała po skarpie, co jakiś czas zawracamy i jedziemy, obracamy się o sto osiemdziesiąt stopni i jedziemy w drugą stronę, żeby te, to smarowanie było optymalne jakby no w całym, w całej misce olejowej silnika. Nie zmienia to faktu, że do tej pory na ponad trzydzieści sprzedanych maszyn nikomu z naszych operatorów nie udało się zatrzeć tego silnika. No i kolejna rzecz, którą tutaj widzimy, gąsienice. Gąsienice akurat w tym modelu są założone opcjonalne, są to gąsienice głębokiej trakcji, które bardzo dobrze sprawdzają się w terenie niestabilnym, takim bardziej piaszczystym, mokrym czy miękkim.
Kolejna rzecz, którą obserwujemy na tym materiale, dotyczy układu tnącego. Jak widać, w tym momencie właśnie ona przedziera się przez no, taki, taką trawę łąkową, chwasty, nieużytki o wysokości średnio od metr dwadzieścia do metr osiemdziesiąt. W niektórych momentach ja jako operator czubkiem głowy mniej więcej dorastałem do wysokości tego pokosu, który był do skoszenia. Mamy tutaj dosyć ciekawe rozwiązanie układu tnącego, bo układ tnący mamy rotacyjny, więc mamy centralnie zamontowaną listwę, do której po obydwu końcach założone są obustronne wahliwe noże. Z racji tego, że układ tnący umieszczony jest między gąsienicami, możemy z taką samą wydajnością kosić zarówno do przodu, jak i na biegu wstecznym, więc w odróżnieniu od maszyn, które agregat koszący mają z przodu, na przykład agregat bijakowy lub wymienne jakieś przystawki koszące montowane z przodu, nie musimy tutaj zawracać na skarpie, więc kosimy do przodu z taką samą wydajnością jak i do tyłu. Dodam tylko, że dla takiej skarpy o nachyleniu między czterdzieści pięć a pięćdziesiąt pięć stopni średnia wydajność tej maszyny, taka dniówka, czyli osiem roboczogodzin, no to jest około dwa i pół do trzech hektarów. Czy to jest dużo, czy to jest mało, ocencie sami, natomiast jest to realna wartość, którą podał mi jeden z klientów no, pracujących usługowo tą maszyną. Myślę, że warto wspomnieć tutaj, że wyprowadzenie napędu na układ tnący nie jest bezpośrednio z wału silnika, tylko odbywa się poprzez system kół pasowych, podwójnych pasów oraz sprzęgła. Dzięki temu w sytuacji, gdy maszyna na przykład trafi ostrzem na jakiś twardy obiekt typu kamień, korzeń, jakiś przepust betonowy, nie powoduje to bezpośrednio uszkodzenia wału silnika, ponieważ nie ma tego przełożenia. Natomiast w najgorszym wypadku co się może stać? Mogą się zerwać śruby mocujące układ tnący, ewentualnie mogą się delikatnie nadpalić pasy napędowe lub całość może się delikatnie śliznąć na sprzęgle. Mówię o tych śrubach, ponieważ taką informację dostałem od producenta, że może się to stać, natomiast do tej pory nam nie przydarzyła się taka sytuacja. Jeżeli jesteśmy w stanie w miarę szybko antycypować takie uderzenie, słyszymy, że maszyna ma problem z układem tnącym, możemy momentalnie ten układ tnący wyłączyć. W ostateczności maszyna wytraci moment obrotowy, silnik się zatrzyma, możemy potem ponownie w, załączyć procedurę uruchamiania, no i ponownie uruchomić maszynę, kontynuować pracę, tak jak to miało miejsce wiele razy w przypadku moich prezentacji.
Kolejną taką cechą determinującą tą maszynę do zastosowań ciężkich, do pracy w ciężkich warunkach jest czołowa płyta najazdowa, która jest ruchoma. Dzięki temu, tak jak tutaj widzimy, dosyć gruba gałąź między pięć i pół a sześć centymetrów średnicy. Ta czołowa płyta podnosi się, dzięki czemu maszyna w przypadku no, dużo twardszego, większego, grubszego materiału jest w stanie albo skutecznie ten materiał powalić, albo się na niego wdrapać. No i tutaj elegancko sobie przejechała po, tej, po tym pęku samosiejek. No, niezależnie od tego, czy to jest materiał bardziej włóknisty, twardy, bardziej zdrewniały, jeżeli to, to drzewo nie przekracza tak siedmiu do ośmiu centymetrów maksymalnie, to ta maszyna jest w stanie ten materiał powalić swoją wagą, to jest około sześćset czterdzieści kilogramów. No i tutaj pokazujemy też, że oprócz tego, że powali, też skutecznie go przemieli. Te noże wahliwe tutaj spełniają się bardzo dobrze, są w stanie bardzo skutecznie ten materiał przemielić, rozproszyć, porozrzucać tutaj po całym terenie. No i dodatkowo możemy sobie w przypadku mniejszych pochyłości pozwolić na wykoszenie tych dolnych partii. Ogólna zasada jest taka, że przy nachyleniu przekraczającym, przekraczają, przekraczającym przepraszam, trzydzieści stopni nie jest zalecana taka praca, jak tutaj widzimy, bo założenie jest takie, żeby podstawy obydwu gąsienic całą płaszczyzną dotykały podłoża, natomiast tutaj to nachylenie jest na tyle niskie, małe, że możemy sobie na to pozwolić. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Dzisiejszym gościem tego filmu była zdalnie sterowana kosiarka gąsienicowa ECOTECH H dwadzieścia siedem Panther. Zapraszamy na pokazy. Organizujemy pokazy po całej Polsce. Mamy też wsparcie dealerów, którzy też na prośbę są taki pokaz w stanie zorganizować. Na wszelkie pytania techniczne, które, na które odpowiedzi mogły się nie pojawić w tym materiale, czekam. Zapraszam do współpracy, zapraszam do oglądania, do subskrypcji naszego kanału kosiarka kropka p l. Piotr Adamek, firma PROSAT. Pozdrawiam.